Wyobraź sobie, że odkrywasz sposób na eksplorację innych wymiarów. Co by się stało, gdybyśmy mogli zobaczyć alternatywne rzeczywistości, w których nasze decyzje miały zupełnie inne konsekwencje? Taki scenariusz mógłby całkowicie zmienić nasze postrzeganie rzeczywistości. W jednym wymiarze moglibyśmy być miliarderami, w innym żyć w ubóstwie, a w jeszcze innym być artystami, którzy zmieniają świat. Taki dostęp do innych wersji nas samych mógłby prowadzić do głębokich refleksji na temat naszych wyborów i ich wpływu na nasze życie. Czy odkrycie tych wymiarów mogłoby zmusić nas do lepszego zrozumienia siebie i innych? Z drugiej strony, co z konsekwencjami takiego odkrycia? Możliwe, że konflikty między wymiarami stałyby się realnym zagrożeniem, a ludzkość musiałaby znaleźć sposób na koegzystencję z innymi wersjami siebie. Czy moglibyśmy stworzyć sojusze z naszymi alternatywnymi ja, czy raczej staralibyśmy się zdominować inne rzeczywistości? To prowadzi do pytania, czy prawda jest tylko jedną, czy może istnieje wiele prawd, które musimy zrozumieć, aby w pełni poznać naszą rzeczywistość i odnaleźć sens w naszym istnieniu?